Halo, halo, czy już mnie słychać? Dobrze, no to zaczynamy może z prezentacją. E, nazywam się Herman Sadik, jestem C T O z e, Eski Network. E, jestem programistą i team liderem od e, piętnastu lat. E, współpracuję, znaczy współtworzę jakby projekty z branż między innymi farmacji, między innymi e, lotniczej, elektromobility. E, odpowiadam za pierwszą implementację e, blockchaina w administracji publicznej w Polsce. E, teraz o czym będę mówił? Opiszę Wam ekosystem z Eski Network, jak działamy, wskażę problemy dzisiejszego świata w branży I O T i jak je możemy rozwiązać, tak? Wykorzystujemy blockchain. Dlaczego blockchain? Przede wszystkim dlatego, że jest bezpieczny. Dane w nim raz zapisane nigdy nie ulegają, znaczy nigdy nie zostaną usunięte. Nie ma jakby postronnych osób, które mogą wpłynąć na modyfikację tego blockchaina. Mogą to robić tylko uprawnione osoby. Blockchain jest zdecentralizowany, to znaczy, że jest wiele komputerów, serwerów, które przechowują jakby kopię tego blockchaina, czyli nie ma takiej sytuacji, że nie wiem, na przykład rząd stwierdzi albo dostawca serwerowy stwierdzi, że odłączam jakby serwery naszego projektu i, i nagle wszystko przestaje działać, tak? To jest rozproszone. Im więcej jakby tych serwerów jest, tym blockchain jest bezpieczniejszy, tak? Poza tym jest transparentny. Transparentny, czyli jest publiczny, każdy ma do niego wgląd. Udostępniamy Explorer bloków, który można, w którym można przeglądać jakby balanse, można przeglądać transakcje, kiedy się wydarzyły, tak, kto jakie ma klucze. Tak, i dlatego wykorzystujemy blockchain. Połączyliśmy w Eski Network połączyliśmy świat rzeczywisty ze światem wirtualnym. Wykorzystujemy dwa typy tak naprawdę blockchainów. Jeden jest oparty na Ethereum. Mamy wygenerowane tam tokeny, które są inwestycyjne, giełdowe, oraz mamy swój własny blockchain Eski Network, jest to blockchain techniczny. Ekosystem oparty jest o smart kontrakty, czyli programy, aplikacje zapisane na sieci blockchain, które zarządzają działaniem całego jakby tutaj ekosystemu, tak? Mamy również stworzone bramki między tymi blockchainami, tak żeby użytkownicy z blockchaina Ethereum, ci inwestorzy, mogli nabywać tokeny w sieci Esky Network, czyli w blockchainie technicznym i jakby dalej operować w tej fazie technicznej. Teraz opowiem, jak zazwyczaj wygląda architektura platformy jakby takiej I O T. Nie? Zazwyczaj mamy aktora, czyli dostawcę, dostawcę usług. Ten dostawca usług ma chmurę I O T, do której ma podłączone urządzenia fizyczne. Łączy się z nimi zazwyczaj jakby tutaj po T C P. Dodatkowo wystawia restowe A P I, czasami jest to WebSocket, do którego łączą się aplikacje mobilne lub inne aplikacje frontendowe, na przykład panele administracyjne. Minusy takiej architektury to zamknięty ekosystem, scentralizowana jakby architektura. No i rozwiązaniem jakby na to całe zło jest przeniesienie zarządzania uprawnieniami do, do blockchaina. Tym właśnie się zajmuje Esky Network. Tak. Teraz tak. Czy znacie technologię Bluetooth? To teraz wyobraźcie sobie taki Bluetooth w I O T. To właśnie jest Esky Network, czyli standard komunikacji urządzeń I O T wykorzystujący technologię blockchain. Bez względu na to, jakiego producenta mamy urządzenie, jeśli będzie wykorzystywało standard Esky Network, to będzie mogło bez ograniczeń wymieniać się danymi z innymi dostawcami chmur I O T. Dostawcy, którzy mają swoje autorskie rozwią-, dostawcom, którzy mają swoje autorskie rozwiązania, dajemy szereg narzędzi umożliwiających dostęp do sieci blockchain i zarządzanie w nim swoją infrastrukturą. Blockchain jest tak naprawdę taką szyną danych, dla, która łączy dostawców i każdy użytkownik, urządzenie czy dostawca musi mieć również swoje konto w sieci. Teraz opiszę po kolei elementy ekosystemu, które dajemy dostawcom. Jeszcze tak, dodam, że wszystkie te elementy, które tworzymy, są open source, tak? Właśnie dlatego, żeby to było transparentne, żeby każdy dostawca mógł łatwo się zintegrować ze, ze, ze swoją infrastrukturą. I zacznę od Node'a. Czym jest Node? Jest to serwer przechowujący kopię blockchaina. Jest to taka bramka między światem blockchaina a światem architektury dostawcy. Wystawia zazwyczaj restowe A P I lub też łączymy się po G R P C.
No i użytkownik czy dostawca wtedy może wykonywać operacje na blockchainie, tak? Mamy dwa typy nodów. Jedne są minujące, drugie są walidujące, tak? Wiadomo, że im więcej nodów minujących, tym więcej, znaczy tak, nody walidujące trzymają tylko kopię blockchaina, tak? Ale nie wpływają na to, że dochodzą nowe bloki do, do blockchaina, czyli gdybyśmy mieli tylko nody walidujące, no to mielibyśmy oczywiście kopię blockchaina na tych wszystkich nodach, ale nie wchodziły, nie, nie, nie wchodziłyby nowe operacje, tak? Dlatego zależy nam na tym, żeby tych nodów minujących było jak najwięcej. Kolejnym elementem, jaki dostarczamy dostawcom, jest Supplier A P I. Supplier A P I to, to A P I, które stawia w swojej infrastrukturze dostawca, w swojej infrastrukturze serwerowej dostawca i służy przede wszystkim do setupowania konta w blockchainie oraz późniejsze zarządzanie tym kontem, czyli tworzenie urządzeń, kluczy i tak dalej. Tak? Kolejnym elementem, jaki dostarczamy dostawcy, jest listener. Listener to również jest serwer, który obserwuje właśnie D A P dostawcy w sieci blockchain. Jeśli zauważy tam event w tym D A P-ie, to wtedy jakby wychwytuje to i wysyła odpowiedni rozkaz do platformy I O T, żeby otworzyć dane urządzenie. Dodatkowo mamy Key Manager, jest to panel frontendowy do, do, do zarządzania jakby tym Supplier A P I. Jest to zazwyczaj opcja, tak? Bo nie zawsze dostawcy chcą z tego korzystać, bardziej używają tego poglądowo. Dlaczego opcja? Dlatego, że zazwyczaj dostawca ma już swoją infrastrukturę, swoje panele. Jakby miał zarządzać jakby urządzeniami z dwóch paneli, no to, no to byłoby ciężko, tak? Dlatego zazwyczaj integrują swoje panele z Supplier A P I. Dodatkowo takim dostawcom dajemy aplikacje mobilne. Taka aplikacja mobilna pełni funkcję portfela kryptowalutowego, gdzie każdy jakby tutaj z użytkowników infrastruktury dostawcy może sobie jakby tutaj zainstalować tę aplikację. Podczas instalacji zakłada konto i dostawca może przelewać jakby klucze na, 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 na konto właśnie tego użytkownika.
OK. Co jeszcze? Aha, oprócz tego, że dajemy aplikację, dajemy również S D K, tak? Dlatego, że też dostawcy mogą mieć swoje aplikacje, które po prostu będą modyfikować. S D K pomoże jakby ułatwi modyfikację takich aplikacji. Klucze i urządzenia. Wszystko, jakby zarządzanie tymi kluczami, tworzenie i tak dalej odbywa się poprzez Supplier A P I. Klucze to tokeny N F T, czyli unikatowe tokeny dedykowane dla danego urządzenia. Użytkownik posiadający klucz N F T jest w stanie, no, znaczy na swoim portfelu jest w stanie jakby mieć akces do danego urządzenia. <clears throat> Teraz dodawanie urządzeń. <clears throat> Tak, urządzenia dodajemy również przez Supplier A P I, tak jak mówiłem. Urządzenia w sieci blockchain są również D A P-em. D A P, czyli scentralizowana aplikacja w sieci blockchain, zawiera swoją whitelistę kluczy, które mają do niego dostęp, które, ma, które mogą otwierać dane urządzenie. Tworzenie kluczy. Klucze, właśnie tak jak wspomniałem, są to tokeny N F T, które oprócz tego mają swój time to live, czyli e, mają zaszyty, e, zaszytą datę, do której dany klucz działa. E, przy tworzeniu kluczy e, automatycznie wpisywany jest ten klucz do whitelisty e, urządzenia. Dzięki temu właśnie przy, może, jest dodawany do whitelisty urządzenia. Dzięki temu możemy, dostawca lub właściciel urządzenia może odebrać uprawnienia jakby do urządzenia w każdej chwili. Może podam przykład, jakby kiedy to może wystąpić. Przypuśćmy, że wypożyczam samochody. Mam firmę wypożyczającą samochody, wypożyczam Kowalskiemu samochód, przelewam mu klucz do danego urządzenia na cały dzień, ale ktoś do mnie dzwoni i mówi, że nie wiem, ten pan dziwnie się zachowuje, albo nie wiem, rozkręcił koła z tego samochodu, więc w każdej chwili mogę mu jakby odebrać dostęp do tego samochodu, usuwając go z whitelisty urządzenia. Dlaczego tak to działa? Ponieważ jeżeli przeleję token N F T na czyjś portfel, to nie mam możliwości odebrania tego tokenu, tak? Dobra.
Teraz proces wykonywania akcji na urządzeniu. Jak to wygląda zazwyczaj? W aplikacji mobilnej Kowalski wybiera sobie urządzenie, do którego ma dostęp, klika, klika na nie, klika otwórz i wówczas wykonuje się metoda smart contract w blockchainie w dAppie dostawcy, która dodatkowo sprawdza, czy dany użytkownik, tak, po pierwsze, czy ma klucz, czy na swoim portfelu, czy klucz nie jest przeterminowany, czy klucz jest na whiteliście urządzenia. Jeżeli te wszystkie warunki zostaną spełnione, wówczas zapisujemy w data storage dAppa event, że dany użytkownik może otworzyć urządzenie. Z drugiej strony listener, który obserwuje blockchain, listener, który postawiony jest w infrastrukturze dostawcy, sprawdza, wychwytuje jakby ten event i wysyła sygnał do platformy I O T, żeby otworzyć fizycznie urządzenie. Generalnie to, co do tej pory opisałem, to jest taka infrastruktura dla Kowalskich, czyli pan ma klucz do swojej bramy, jest w stanie, na swoim portfelu jest w stanie jakby tą bramę w każdej chwili otworzyć. Ale pojawia się problem, tak? Taki problem, że jesteśmy jakby tutaj autorem takiego projektu Ratunek bez barier. Jest to aplikacja dedykowana dla ratowników medycznych. Po to, by mogli z aplikacji mobilnej, ratownicy mobilni otwierać dane, bramy, które udostępnią im właśnie ci kowalscy czy inni dostawcy, tak żeby nie musieć jakby jeździć z pękiem kluczy do każdej bramy w całym mieście, tak? I tak, jaki tu pojawia się problem? Jeśli mamy na przykład stu ratowników, to operator czy ten Kowalski musi wygenerować sto kluczy i dać każdemu ratownikowi dostęp z osobna. Rozwiązaniem są właśnie konta organizacji, które są niczym jakby taki bank kluczy, czyli konto w blockchainie, wallet, na który przelewają wszyscy klucze do swoich bram, czyli ci kowalscy i operatorzy. I teraz taki ratownik medyczny autoryzuje się jakby tym portfelem organizacji i jest w stanie otwierać daną bramę. Czyli ratownik medyczny nie musi trzymać wszystkich kluczy do wszystkich bram na swoim portfelu, tylko mamy jeden taki portfel scentralizowany. Dostęp do konta organizacji nadawany jest poprzez tokeny aktywacyjne. Wówczas, wówczas zarządca organizacji przesyła wygenerowany token na portfel ratownika medycznego i od tamtej pory Ten ratownik medyczny ma dostęp do, do kluczy w koncie organizacji. Plany na przyszłość. No to przede wszystkim ekspansja. Zależy nam na tym, żeby podłączyć jak najwięcej tych urządzeń I O T. Też pracujemy nad swoimi, znaczy tak, mamy współpracę z Teltoniką, jest to jedna z największych, jakby jeden z największych dostarczycieli urządzeń I O T na świecie. Również pracujemy nad swoimi rozwiązaniami. Pracujemy też nad wydajnością blockchaina. Wspieramy rozwój usług opartych o S K Network. Między innymi dzisiaj ogłosiliśmy projekt Challenge, w którym jest Challenge S K Network, w którym jest do wygrania milion dolarów. Kolejnie, jeśli chodzi o plany na przyszłość, to promowanie S K Network jako ogólnoświatowy standard komunikacji, tak jak Bluetooth. W kolejnym slajdzie pokażę Wam filmik promocyjny, jak, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Aha, no nie pokażę Wam filmiku, ponieważ na slajdzie tutaj nie mogę go otworzyć, chyba że spróbuję jakoś inaczej. W każdym razie, jeżeli potrzebujecie zasięgnąć więcej informacji, to kontaktujcie się z nami i śledźcie nas na portalach społecznościowych, szczególnie na Twitterze, tak. Dokumentacja do naszego projektu jest ciągle tworzona, rozwijana, zostanie opublikowana na GitHubie w grudniu tego roku. Także dziękuję Państwu za uwagę. Tak, są efekty naszej pracy, szczególnie w mieście Warszawa, gdzie wraz przy kooperacji z Orange'em instalujemy bramy na, jakby na osiedlach. Także tak, jest, są powoli widoczne efekty naszej pracy. Oprócz Warszawy niedługo usłyszycie o kolejnym dużym mieście w Polsce, a następnie w dużym mieście w, w Europie.
Jaki jest nasz cel najbardziej wybiegający w przyszłość? Hmm. Naszym celem, znaczy to, co jest dla nas najważniejsze, to ekspansja, tak? Promowanie standardu, żeby jak najwięcej urządzeń I O T wspierało nasz standard. Także im więcej urządzeń będzie podłączonych, tym, tym nasz cel będzie spełniony, tak bardziej. Mhm. Jaki algorytm konsensusu używamy? Używamy Lease Proof of Stake. Jest to jakby technologia zaczerpnięta od blockchaina Waves. Mhm. Jak będzie wyglądała przyszłość, jeśli miasta przyszłości staną się rzeczywistością? E, najlepiej, najlepiej byłoby przedstawić to na filmiku, mm, który mi się niestety nie odtworzył, ale mogę wejść może na, e, tak, na e, stronie głównej jest e, tak tutaj e, Dev J S Summit. E, w naszej zakładce są materiały do wystawcy i tam jest pierwszy filmik pokazujący właśnie taki filmik z Teslą i tak chcielibyśmy, żeby wyglądały miasta przyszłości, tak? Zachęcam do obejrzenia tego filmiku. Mhm. Czy planujemy staking wallety pod S K I? Na tę chwilę nie, ale rozwijamy się tak prężnie, codziennie mamy jakby nowe pomysły, więc nie wykluczam, że, że na przykład za nawet tydzień, dwa tygodnie nie pojawi się nowy pomysł i, i nie zaczniemy, nie uruchomimy stakingu. Jak wygląda zespół z S K I? No nie mam zdjęcia zespołu. Zachęcam jakby tutaj do prześledzenia nas na chociażby Telegramie czy mediach społecznościowych. Zespół na pewno mamy rozproszony, tak, na całym świecie, gdzie część jakby, bo jestem C T O, tak, część programistycznie głównie skupia się w Polsce, w Olsztynie. Tak, nasz blockchain jest forkiem blockchaina Waves. Jeśli mówimy oczywiście o S K Network, tak, czyli tym blockchainie technicznym. Mhm. I co, już nie ma więcej pytań?
To również Wam dziękuję i zapraszam Was do spotkania z naszym deweloperem Adrianem Romanowskim, który będzie miał jakby tutaj swoje wystąpienie o godzinie czternastej. Tam możecie zadać więcej jakby technicznych, wnikliwych pytań. Czym jest Karuma? Nowe pytanie. Tak. Karuma jest to firma wdrożeniowa, która zajmuje się wdrożeniami, tak? Czyli my jakby jako B O T Global pracujemy nad technologią, a Karuma jest tworem, który w Polsce zajmuje się właśnie wdrożeniami w miastach tej technologii. Nie wszystko, znaczy tak, ilość nodów możecie sprawdzić na naszym Explorerze w zakładce, w zakładce Nodes. E, oczywiście nie są to wszystkie nody. E, niektóre, znaczy bardzo dużo z nich nie jest jeszcze tam listowana, dlatego że niedługo mm, pochwalimy się nowym partnerstwem z dużym gigantem technologicznym i wtedy będzie można ujawnić jakby tutaj coś więcej na ten temat. Ok, bardzo Wam dziękuję. Zapraszam do, jeszcze raz na spotkanie z Adrianem oraz z Maciejem Bułkowskim o szesnastej, gdzie również myślę, że będziecie mogli zadać więcej pytań na temat Karumy. Ok, bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie.